Są bardzo różne sposoby czytania Pisma Świętego. Na początku warto przypomnieć, że wtedy, gdy mamy w dłoniach tę księgę lub jej podobną, na której jest napisane Pismo Święte, Biblia, warto właśnie pamiętać, że to jest Biblia, to jest księga. To jeszcze nie jest Słowo Boże. Pamiętajmy o tym, że bardzo często zdarza się, że diabeł to ci da nawet 99% wtedy, kiedy wie, że będzie mógł zabrać później setkę, czyli 100%. A więc da ci nawet kilkadziesiąt ładnych cytatów, pozwoli na to, które gdzieś cię podbudują. A później w odpowiednim momencie, kiedy gdzieś człowiek będzie w jakimś kryzysie, czy w jakimś kluczowym momencie ci, jak to mówią, dowali ci właśnie takim cytatem, jak wspomniałem, Judasz się powiesił. Dlatego <clears throat> lektura tej księgi Biblii, tekstu Pisma Świętego, żeby usłyszeć rzeczywiście Słowo Boże, trzeba brać je w kontekście całości, a więc ta lektura osobista, bo lektura Pisma Świętego to jest przede wszystkim lektura osobista, żeby usłyszeć rzeczywiście Słowo Boże, to trzeba się wsłuchać w głos Kościoła katolickiego, we wspólnocie Kościoła katolickiego, a więc tam, gdzie to jest wyjaśnione, tam, gdzie jest to umieszczone w kontekście właśnie całej historii zbawienia. Ponieważ poszczególne epizody, które są, one nie są po to tylko, żeby istniały same dla siebie, tylko one są jak gdyby tą drogą, która prowadzi do czegoś, tymi etapami i nie wolno ich rozumieć wyrwane z kontekstu i teraz to ja już wiem wszystko. Bardzo pamiętajmy, żeby uważać na to, żeby się nie dać zwieść. I dlatego po raz kolejny trzeba powtórzyć właśnie ta postawa pokory, którą miała Maryja. A więc bez Maryi zaczytanie tej księgi to się nie bierz. Bo jak ci się wydaje, że masz nie wiadomo jakie natchnienie, że masz nie wiadomo jaki charyzmat czy dar, że ty to już ładnie potrafisz tym wszystkim pokierować, że się pomodlisz, bo to czasami ta modlitwa to jest do nas samych, żeby troszeczkę się nabuzować, upewnić, no i wtedy ja tutaj taką pewnością siebie to już wszystko z tego Pisma Świętego zrozumiem. Możesz stać się właśnie bez Maryi, możesz stać się narzędziem złego do tego, żeby gdzieś później skrzywić własną drogę życiową, czy nawet drogi życiowe kogoś innego. A więc obecność Maryi jest niezbędna, bo tak zadecydował Duch Święty. Jedyne słowo, które tak naprawdę jest, a więc Syn Boży wcielony, przyszło przez Maryję. Bez Maryi Nie ma Słowa Bożego, bo tak zadecydował Duch Święty. Koniec, kropka. Nie ma, że tak powiem, wyrywania z kontekstu jakichś cytatów, bo wtedy rzeczywiście możemy odczytać byle co. Diabeł zasieje wtedy co chce. W kontekście całości historii zbawienia, tak jak naucza Kościół katolicki, ponieważ Duch Święty po to daje mądrość, aby umieć odczytać jeden, drugi, trzeci, dziesiąty cytat w kontekście całości. Wtedy to wszystko zaczyna mieć dopiero sens. Dlatego bardzo uważajmy na tę cytatologię, bardzo uważajmy też na to wyrywkowe takie otwieranie Pisma Świętego, że co otworzę, to akurat na pewno będzie przesłaniem Słowa Bożego na dzień dzisiejszy, bo jeżeli weźmiemy jeden cytat, to musielibyśmy przeczytać praktycznie nie tylko całą księgę, ale przynajmniej sens tego wyjaśnienia, jak to jest umieszczone w kontekście całości. Uważajmy na to, ponieważ bierzemy wtedy odpowiedzialność nie tylko za nierozumne kierowanie naszym życiem, ale czasami na wykrzywienie życia innych, bo też zdarzają się tacy, co gdzieś wydaje im się, że mają już tą pełnię Ducha Świętego, nawet więcej niż Matka Boża, bo im Maryja już jest niepotrzebna, oni sami już potrafią, oni tak pokierują bezpośrednio. Tak, tak, diabeł tobą pokieruje tak bezpośrednio, że dopiero później jak się wyłożysz, to sobie zdasz sprawę z tego, gdzie byłeś i gdzie jesteś i którą drogą szedłeś. Pokora niezbędna do tego, aby usłyszeć Słowo Boże. Słowo Boże jest skuteczne, ale jest właśnie jak to ziarno, które zasiane jest w ziemi i dopiero kiełkuje i dopiero później wydaje te właściwe dobre owoce. I nie zapomnijmy, że razem z tym ziarnem Słowa Bożego diabeł zasiewa też i swoje. Nie dajmy się podpuścić diabłu, że będzie coś takiego, co nada nam prestiż, że my będziemy teraz już nie wiadomo kim, nie wiadomo jakie życie duchowe, które tak naprawdę jest zwykłą wyobraźnią, iluzjami, przeżyciami emocjonalnymi i nie wiadomo czym jeszcze, które nie prowadzi do niczego. Pamiętajmy, jak ziarno kiełkuje, musi obumrzeć. Obumrzyj dla własnych ambicji. Obumrzyj dlatego, że teraz to będziesz wielkim jakimś guru, że teraz to będziesz miał nie wiadomo jakie poznanie. Obumrzyj dlatego i wtedy dopiero Słowo Boże dotrze do twoich nie tylko uszu, do twojego umysłu, do serca i wtedy dopiero zacznie żyć w tobie. Dlatego pamiętajmy, to jest Biblia. To jest tekst Pisma Świętego. Nie jest to samo, co gazeta czy jakaś powieść. Ale Słowo Boże, aby je usłyszeć, Pamiętajmy, bez Maryi i bez zdrowego nauczania Kościoła katolickiego nie usłyszysz Słowa Bożego. Wymyślisz sobie albo zły podpowie ci to, co tobie się podoba, ale przede wszystkim po to, żebyś był na jego uwięzi. I tak naprawdę różnymi manowcami siebie czy innych prowadził nie do Królestwa Bożego. Pokora Maryi jest niezbędna do usłyszenia Słowa Bożego.